Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj znowu film stylówkowy. Wykorzystuję mój nowy bezprzewodowy mikrofon, ile się da. I dziś chciałam Wam opowiedzieć o trendzie, który znalazłam w artykule na portalu Who What Wear. W ogóle bardzo Wam polecam ten portal, podlinkuję go tutaj na dole w opisie filmu, bo jest to bardzo duża skarbnica wiedzy i inspiracji modowych. A trendem, o którym chcę Wam opowiedzieć, jest błękit, a w zasadzie błękitna koszula. Tak jak wspominałam w poprzednim filmie, zrobiłam pięć różnych stylówek z wykorzystaniem błękitnej koszuli, które chciałabym Wam tutaj zaprezentować. Wybrałam tę błękitną koszulę ze względu na to, że jest to jeden z ponadczasowych elementów, który większość z nas ma w swojej szafie, a jeżeli nie ma, to jest to rzecz, która jest niesamowicie łatwo dostępna w lumpeksach. I właśnie z lumpeksu jest koszula, którą mam na sobie. Jest to koszula z działu męskiego, więc jeżeli poszukujecie koszul w klasycznym kształcie, z dobrych materiałów i tanich, bardzo Was zachęcam do odwiedzenia działu męskiego w lumpeksach. Moja koszula kosztowała mnie całe jeden złoty. Jeżeli chodzi o skład, to jest sto procent bawełna. Jeżeli chodzi o markę, to jest marka Side Sticker. Nie wiem, czy znacie, ja nie znałam wcześniej tej, tej marki, dopiero jak kupiłam tę koszulę, to sprawdziłam sobie w internecie, co to jest za marka. Jedną stylówkę z wykorzystaniem tej koszuli znajdziecie właśnie w moim poprzednim filmie, natomiast dziś zapraszam Was na pięć kolejnych. Dajcie znać, czy taki format filmiku Wam się podoba i co sądzicie o tych stylówkach, albo jakie macie jeszcze pomysły na wykorzystanie tej właśnie klasycznej, błękitnej koszuli. I zacznę od tej stylóweczki, bo praktycznie tak byłam dokładnie wczoraj rano ubrana na spacerze z psem. Więc to jest coś bardzo na luzie, bardzo casualowego. W koszuli podwinęłam sobie rękawy. Przód tej koszuli włożyłam w spodnie. Spodnie to takie luźne dżinsy z raczej szeroką nogawką i do tego sneakersy, które tutaj też dodają <laughs> trochę więcej luzu tej stylizacji. Więc to jest pierwszy sposób, który Wam poka- chciałam pokazać na wykorzystanie właśnie błękitnej koszuli. I to jest chyba najbardziej luźna stylówka, którą mam tutaj przygotowaną. No i co? Idziemy dalej do kolejnej. I ten zestaw to już zdecydowanie inspiracja modą ulicy. Pewnie jakbyście sobie wyobraziły, wyobrazili Adidasy Samba zamiast moich sneakersów z Ecco, to coś takiego znajdziecie na wielu zapisanych pinach na Pinterestie, czyli koszula zapięta u góry na jeden guzik, luźno puszczone rękawy Pod spodem spódnica, która ma bardzo mocny vibe lat dziewięćdziesiątych. Do tego biały tank top, który mam tu. I albo można to nosić właśnie w ten sposób, czyli z tym jednym guzikiem u góry zapiętym, albo po prostu jako koszula, którą sobie narzucacie. Jakbym tak wybrała do noszenia, pewnie bym jeszcze dorzuciła tutaj na, na szyję naszyjnik z kosa, ten taki złoty, żeby też pasował do złotej klamry paska. Tak to się prezentuje. To nie jest mój wymarzony zestaw. Ja nie, nie jestem tak jakby aż tak bardzo mocno w trendzie tych lat dziewięćdziesiątych, żeby zakładać właśnie coś takiego i się w tym dobrze czuć, w przeciwieństwie na przykład do tego poprzedniego zestawu, który Wam pokazywałam. Ale chcę Wam tutaj też pokazać możliwości, jakie daje Wam po prostu zwykła błękitna koszula z lumpeksu. I to znowu coś zdecydowanie spoza mojej strefy komfortu, czyli połączenie tej koszuli z, ze spódnicą, spodniami, które Wam pokazywałam, które kupiłam na Vinted w tym roku. Do tego na nogach mam mokasyny i białe skarpetki. Jest to takie połączenie, które chciałam sprawdzić, które mnie gdzieś tam inspiruje <laughs> i chciałabym jakoś je zainkorporować do mojego stylu, więc wymyśliłam właśnie taki, taki zestaw. Bardzo podoba mi się połączenie tego błękitu z kolorem szarym i zobaczmy może jeszcze, jak e, wygląda do tego marynarka, którą znacie też z poprzedniego odcinka. Czyli tutaj dajemy sobie taki komplecik. To zdecydowanie tak jakby bardziej się czuję, że to jest moja wersja tej stylizacji. Ja lubię marynarki, lubię tutaj tak mieć trochę więcej oversize'u i zakrytego ciała u góry, ale no myślę, że myślę, że też fajnie wygląda też ta błękitna koszula. Koszula tutaj ma taki preppy vibe, więc jeżeli lubicie tę stylówkę, to też jak najbardziej, albo jeżeli lubicie ten styl, to też można jak najbardziej wykorzystać tutaj błękitną koszulę. I tutaj też taka bardziej ciekawa wariacja, czyli połączenie mokasynów, białych skarpetek, koszula i tym razem koszula jest pod sukienką. To jest moja sukienka, którą zwykle noszę w lato, ale właśnie zakładanie czegoś pod nią, czy to koszula, czy to golf, albo na nią na przykład gruby sweter, pozwala mi wykorzystywać ją nie tylko w lato, czyli nie tylko z jej tak jakby pierwotnym przeznaczeniem, ale też w resztę pór roku. I tutaj też mam wrażenie, że to jest taka trochę stylówka bardziej preppy, która e, głównie wygląda tak <laughs> za sprawą butów. Podejrzewam, że całkiem spoko wyglądałyby to też sneakersy albo jakieś bardziej eleganckie szpilki, sandałki na obcasie, albo nawet klapki, jeżeli byłaby odpowiednia pogoda na to. W każdym razie e, można tutaj ten, te, te, tę bazę stylizacji, czyli sukienkę i błękitną koszulę pod nią, trochę pozmieniać za pomocą butów.
No i tu już jestem zdecydowanie ja, zdecydowanie najbardziej mój styl, moje ulubione spodnie, które też Wam pokazywałam w poprzednim odcinku. Albo bym przy tej koszuli zostawiła właśnie rękawy tak luźno opuszczone, albo nawet z opcją podwiniętych rękawów. Myślę, że będzie wyglądała bardzo fajnie, może wtedy trochę bardziej na luzie. I tak samo jak mam na sobie aktualnie czarne spodnie, to bardzo fajnie wyglądają przy tym też jasne spodnie, te, które też Wam pokazywałam w moim poprzednim filmie, albo na przykład jak zrobi się cieplej, bardzo fajnie będą przy tym wyglądały na przykład białe spodnie lniane na jakieś takie gorętsze dni, ale takie, w których nadal chcecie wyglądać trochę bardziej formalnie właśnie w koszuli. To jest zdecydowanie, powiedziałabym, taki semi-casual look. Na sobie mam mokasyny, tak więc we wszystkich tych pięciu stylówkach, które Wam dzisiaj pokazałam, wykorzystałam dwie pary butów, sneakersy i mokasyny. Pewnie jakbym robiła te stylówki pod kątem lata, to bym tutaj dorzuciła jeszcze jakieś sandały, ale na razie jesteśmy w klimacie wiosennym, <laughs> więc zakładam moje wiosenne buty, które noszę najczęściej, a to są właśnie albo mokasyny, albo sneakersy. Jak widzieliście, błękitna koszula to rzecz niesamowicie uniwersalna, którą można dostosować do, myślę, każdego stylu, który lubicie, jeżeli jest to jakiś szczególnie określony styl. A poza tym jest to rzecz bardzo klasyczna, która w szafach minimalistycznych, w szafach klasycznych na pewno znajdzie miejsce i zastosowanie. Wiem, że nie wszystkim pasują wszystkie modele koszul. Ja swój znalazłam bardzo przypadkowo, bo tak naprawdę kupiłam tę koszulę po to, żeby w niej spać, jako górę od spodenek błękitnych, które miałam. Ale czułam się w niej tak dobrze i tak dobrze w niej wyglądałam, że stwierdziłam, że tak jakby koszula z piżamy wchodzi do szafy rzeczy, które zakładam na co dzień i od tamtej pory ją noszę i się nią cieszę. Jeszcze raz zachęcam Was do zakupów w lumpeksach, jeżeli poszukujecie właśnie takich klasycznych rzeczy i też nie bójcie się zaglądać na działy męskie, jeżeli jesteście kobietami, albo na działy damskie, jeżeli jesteście chłopakami, mężczyznami, bo też można tam znaleźć fajne rzeczy i pamiętajcie, że ubrania nie mają płci. Przynajmniej moim zdaniem. Dziękuję Wam za dziś i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!